Ze mną Tomasz Włoskowicz, kapitan łódzkiej Fortuny. Dobry wieczór, bo jesteśmy na nocnym graniu, ale dzisiaj o Lidze Fanów. Chciałem Cię w pierwszej kolejności zapytać, jak Ty postrzegasz to, co będzie się działo w pierwszej lidze? No bo osiem zespołów, ale każdy na papierze wygląda mega mocno. Jestem przekonany też, że spojrzeliście na personalia innych drużyn. Czy Fortuna gdzieś obawia się jakiejkolwiek drużyny?
Znaczy, no my się nie obawiamy nikogo, ale rzeczywiście liga będzie bardzo wyrównana i mam wrażenie, że nawet mocniejsza niż rok temu w zimowej edycji. Mamy nadzieję, że my znajdziemy się w top trzy to minimum, myślę, bo nastroje rosną i myślę, że w top trzy zakończymy, ale jednak celem jest przepustka na Puchar Polski, na Fortuna Puchar Polski Play Arena.
Czyli trochę... Bo ja się obawiałem, że po tej y, pierwszej rundzie, rundzie jesiennej Ligi Fanów, gdzie prowadzicie na razie w tabeli, no być może nie, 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 nie podejdziecie do tej zimowej edycji z pełnym zaangażowaniem. Jak, jak to wygląda?
Znaczy na pewno z pełnym zaangażowaniem podejdziemy, ponieważ y, nagroda y, w postaci przepustki na Fortuna Puchar Polski jest naprawdę atrakcyjna i mam nadzieję, że się znajdziemy po raz trzeci już y, w, wśród najlepszych, bo moim zdaniem Puchar Polski jest najlepszą, y, nie rozśmieszaj mnie, najlepszą y, opcją na pokazanie się na arenie ogólnopolskiej.
Czyli tutaj jakby nie ma żadnych sentymentów i jest...
Nie ma, nie, nie ma odpuszczania na pewno, no, no chcemy powalczyć na pewno o tą nagrodę, ale nie stawiamy sobie jakichś celów. Myślę, że celem jest są mistrzostwa top szesnaście, Mistrzostwa Polski i żeby utrzymać to do końca, tak, tak jak idzie.
To jeszcze ciebie zapytam o Soka Warsaw Cup. Tam troszeczkę nie poszło, brakło, brakło, nie wiem, półtorej minuty może, może nawet mniej czasu.
Nawet nie, nawet mniej.
W ostatnich sekundach tak naprawdę stracona bramka. Było jakieś rozczarowanie? No bo jakby ja mi się wydawało, że będziecie tutaj drużyną, która no z Łodzi gdzieś tam dojdzie na, najdalej.
By, było ogromne rozczarowanie. Było ogromne rozczarowanie, ponieważ wydaje mi się, że to był nas, nasz jeden z lepszych turniejów, zwłaszcza w grupie, gdzie tak naprawdę słabego meczu nie rozegraliśmy. Zremisowaliśmy mecz na własne życzenie, ponieważ graliśmy w przewadze jeden do jednego, dostaliśmy bramkę w ostatniej minucie. No i z Impuls Pojemna Halina również dostaliśmy bramkę w ostatniej minucie, więc tak naprawdę detale zdecydowały, że nie znaleźliśmy się wśród najlepszych po wyjściu z grupy, a jedna grupa była wymagająca, ponieważ siedem zespołów to może się wszystko zdarzyć i z trzynastoma punktami tak naprawdę nie wyszliśmy z grupy.
No to jeszcze wrócimy do Łodzi. Mecz z Kopaczami Łódź, którzy no troszeczkę z zaskoczeniem, ale zgłosili się do zimowej edycji Ligi Fanów. Te osiem zespołów naprawdę zapowiada się każdy mecz na dużym zaangażowaniu, na dużej intensywności. Wy mieliście też, macie do czynienia z Kopaczami w pierwszej lidze łódzkiej Play Areny. Jakie nastawienie przed tym spotkaniem?
Nastawienie jest dobre. Mam nadzieję, że powtórzymy wynik z Play Areny, ale szesnaście sześć, ale <laughs> Ale tak jest.
trzynaście sześć, jak dobrze pamiętam. Postaw pamiętaj.
Ale no, myślę, że to będzie dobry mecz. Na dużym poziomie. Dziwi mnie, że hit kolejki jest, chociaż no rzeczywiście P N C, Łódź i Medpromo również to jest bardzo dobry mecz. Ale wydaje mi się, że tak, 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 dokładnie.
No to i wszystkie, wydaje mi się, że wszystkie spotkania to jest y, ciężko wybrać, no.
Co tydzień, co tydzień będą ciężkie spotkania na pewno. Ale to bardzo fajnie, bo też zgłaszamy się nie po to, żeby przyjeżdżać tutaj i, i no, no nie powiedziałbym tak, z szacunkiem, z szacunku do przeciwników, ale no na pewno chcemy, chcemy pograć na wysokim poziomie, a myślę, że pierwsza liga Ligi Fanów, tak samo jak pierwsza liga Play Areny, również to zapewnia.
I golić ogórków. <laughs> Oczywiście. No dobrze, to życzymy wam e, jak najlepszego rezultatu i widzimy się w niedzielę.
Daj Boże, żeby było dobrze.
<laughs> Dzięki.